Cześć, witajcie, z tej strony Radek, a to jest pierwszy odcinek NewsUpgrade, serii, w której będę przedstawiał informacje, które mogą was zaciekawić. Zapraszam. Five Sides of War ogłosiło pierwszy wspólny projekt. Będzie to Shogun 2 Total War na poziomie trudności legendarnym w cyklu dwóch odcinków na tydzień od każdego youtubera. Aby dowiedzieć się więcej, jaką frakcją zagra poszczególny uczestnik oraz poznać dni publikacji odcinków, dołącz do grupy na Facebooku oraz obserwuj fanpage. Filip Olejka, czyli osoba odpowiedzialna za soundtrack do Total War Warhammera, poinformowała na swoim Facebooku, iż skomponuje muzykę do Rise of Mordor, właśnie powstającej modyfikacji do Total War Attila, która przeniesie nas w uniwersum Władcy Pierścienia.
Ladies and gentlemen, to a sneak peek of the Rise of Mordor. What's up, guys? I'm so excited. Joined by Play the Bog.
Skoro jesteśmy w temacie modyfikacji, to wypada wspomnieć o kolejnych sukcesach moderów odpowiedzialnych za Medieval Kingdoms 1212 AD.
Hey, what's up, guys? Warrior In terms of history, what happened here was that they here.
Mod został już przeniesiony na silnik Attili, nie jest on jednak dostępny dla szerokiego grona zainteresowanych.
Look at this. He's trying to take out your battering ram there.
Tak jak w przypadku Rise of Mordor, głównym problemem jest brak narzędzi do modyfikowania mapy kampanii.
Oh, I see right there. Yeah.
W Total War Warhammerze nie będzie opcji zerwania historycznych sojuszy. Games Workshop nie wyraziło zgody na zmianę zasad uniwersum. Oznacza to, że frakcje dobra nie będą mogły ze sobą walczyć. Nie wiem jak wam, ale ta informacja raczej mnie nie cieszy. Oprócz Total War Warhammera Studio Creative Assembly pracuje równocześnie nad sequelem Halo Wars, który zostanie wydany na konsolę Microsoftu i komputery osobiste z systemem Windows 10 już wiosną 2016 roku. Studio JG ogłosiło wydanie mangi Fairy Tail w Polsce, a premiera odbędzie się na tegorocznym Pyrkonie. Tytuł będzie wydawany w cyklu sześciotygodniowym. Oprócz tego zostaną wydane także High School DxD, Ajin i Golden Time, także pod postacią mangi, oraz light novel Log Horizon. Na sam koniec zostawiłem plan publikacji materiałów na kanale. Twierdza Krzyżowiec będzie się pojawiać od poniedziałku do piątku o godzinie 16:30, a zapowiedziany Shogun 2 Total War od dnia premiery, czyli 20 lutego w weekendy o godzinie 16:30. Dodatkowe materiały będą pojawiać się randomowo. Jeśli materiał Ci się spodobał, nie zapomnij go ocenić, a jeśli Ty znasz jakieś ciekawe informacje, nie zapomnij podzielić się nimi na Facebooku. Trzymajcie się. Bye bye.